I też o tą sytuację obecną na świecie, która wpływa na to, w jaki sposób ty działasz. I zatrzymajmy się na razie na tym, że po jednym roku prowadzenia szkoleń ze sprzedaży, których zrobiłeś 18 edycji w jeden rok, 385 uczestników, z dużym sukcesem to prowadzisz. I teraz mówisz, że nawet na początku o tym nie wierzyłeś, w to nie wierzyłeś, albo inni nie wierzyli. I to też jest rzecz, którą dzisiaj poruszymy, dlatego że dzisiaj będziemy rozmawiać o tym właśnie, jak uczyć się sprzedaży, czy można się nauczyć źle sprzedawać i jak dobrze sprzedawać i co to właściwie jest świadoma sprzedaż. Ale zanim przejdziemy do tego tematu, Marcin, to jest Biznes Cafe. Nie byłbym sobą, gdybym nie zapytał o trochę przeszłości twojej osoby. No bo skąd nagle zjawiłeś się w Birmingham i skąd nagle ten pomysł, żeby zająć się, może nie nagle, ale skąd pomysł, żeby zająć się właśnie szkoleniami z leadershipu, ze sprzedaży, zarządzanie komunikacją w firmie?
Tak, jeśli chodzi o tak pierwsze, skąd się wziąłem w Birmingham, to jest to zupełny przypadek, można powiedzieć, bo zazwyczaj ludzie, którzy przyjeżdżają do Anglii, planowali po prostu przyjazd do Anglii. U nas to wyglądało zupełnie inaczej, ze względu na to, że zawsze, jak pamiętam, ktoś mnie pytał, którym samolotem leciałem, którymi liniami, czy Wizzairem, czy Ryanairem, to my mówiliśmy, że SAS-em. I wtedy wszyscy mówili, żartujesz, gadasz głupoty, tak? A my przelecieliśmy tutaj właściwie ze Szwecji, z Göteborga, ze względu na to, że po prostu pracowałem w firmie forexowej, sprzedawałem inwestycje przez telefon powyżej 100 tysięcy złotych. No i ta firma taka nie do końca się okazała taka, jak chcieliśmy, więc po prostu, żeby nie wracać, jak to mówię, z podkulonym ogonem do Polski, stwierdziliśmy, że przelecimy po prostu gdzieś dalej, zobaczymy, spróbujemy, tak? Sprzedaż cała zaczęła się w ogóle od Polski oczywiście, czyli studiowałem finanse, pracowałem, pierwsza moja praca na koksowni, więc można zacząć tak naprawdę od czegokolwiek, żeby później robić to, co chcemy w życiu, w momencie, kiedy jest to dla nas ważne, kiedy jest to dla nas pasja. I pierwsza taka praca w sprzedaży to była Aviva, pierwszy rok w Avivie, rok czasu w Avivie i załapałem się nawet wtedy do pierwszej 50 wśród tych młodych osób, bo pamiętam, że wysłali mnie na jakiś wyjazd firmowy osób, które były w pierwszej 50 wśród młodych osób. I po roku dostałem pracę wtedy w BZWBK. Dostałem propozycję po prostu pracy w BZWBK, były tam lepsze warunki, więc bardzo szybko przeskoczyłem po prostu do banku. Auto służbowe, wiadomo, młoda osoba to od razu po prostu jak takie warunki to idziesz. No i po dwóch latach po prostu, po dwóch latach pracy w BZWBK okazało się, że te kredyty przestały gdzieś tam wchodzić, bo były grupy kredytowe, przestały te kredyty wchodzić, więc po prostu w momencie, kiedy one nie startowały, to nie zarabiało się już tak fajnie, jak się zarabiało na początku. Jeśli chodzi o kredyty firmowe, to był głównie klient biznesowy, czyli to były spotkania z zarządami, to były spotkania z właścicielami firm. No i wtedy w momencie, kiedy zauważyłem, że już nie do końca się to klei, zawsze jest tak, że w momencie, kiedy my gdzieś tam mamy coś w głowie i mamy jakieś pomysły, to znajdą się ludzie, znajdą się osoby, które nagle wyskoczą do ciebie z jakimś pomysłem i wtedy po prostu odezwał się właściwie znajomy, którym pracowałem na koksowni, z którym jeździłem autobusem do pracy i siedzieliśmy zawsze razem i on wiedział, że ja się interesuję giełdą Forexem i słyszał, że jego żony znajoma po prostu szuka ludzi do Göteborga, do firmy forexowej. No i tak się stało, że po prostu ja nie miałem wtedy już nic do stracenia w BZBK, bo już tam jakby te zarobki strasznie spadły wtedy i przeleciałem do Göteborga. Więc jakby kilka lat pracy w takiej sprzedaży bezpośredniej, później sprzedaż przez telefon, bo to było sprzedaż przez inwestycji przez telefon, 100 tysięcy złotych minimum kwota. Więc jeśli ktoś mówi w ogóle w sprzedaży, że cena jest problemem, że klient nie zapłaci, bo jest za dużo, to uwierzcie, że da się sprzedawać przez telefon inwestycje powyżej 100 tysięcy złotych, gdzie to było tak naprawdę 10 lat temu, więc wtedy nie było Zoomów, my się z klientami nie widzieliśmy, jedynie się słyszeliśmy przez telefon i co najwyżej wysyłaliśmy linki do wykresów, które się po prostu pojawiały. I w ten sposób sprzedawaliśmy inwestycje przez telefon, gdzie klienci nie widzieli nas na oczy. No i jak się to potoczyło dalej w momencie, kiedy jakby no, ta firma nie okazała się taka fajna, jak chcieliśmy.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.